Jest całkiem spoko pogoda, słońce, kilka stopni na plusie. Także uznałem, że zabieramy IS-a i sprawdzimy to, o czym bardzo często się mówi, czyli że IS po prostu nie jedzie. 2,5 litrowa wolnosąca V6, stary, natomiast uwaga, całkiem szybki automat, gdy jedziecie z butem w podłodze. No i masa, tam 1600 kg, bodajże niecałe w dobrym wyposażeniu, jak tu, czyli w prestiżu, wentylowane stołki, grzane i inne szmery, bajery. Pierwsze co zrobię, to sprawdzimy sobie poziom oliwy, żeby nie było zaraz pałowania bez oleju. Lexus jest tak specyficznym autem, że po wszelkich Volkswagenach pod maskę zaglądasz naprawdę sporadycznie. Także bierzemy jakąś szmatkę, zobaczymy, czy coś tam ubyło, żeby nie było zaraz, że go pałuję bez oleju, bo oczywiście przypał. Ciekawostka na temat Lexa jest taka, że wasze pytania często nie odnoszą się do awarii w tym aucie, bo wiadomo, że generalnie rzadko to się psuje, natomiast bardzo często pytacie o osiągi, czy faktycznie to jest taką padaką, jak piszą na forach, czy to nie jedzie. Dziś to sprawdzimy, natomiast nim wyjadę, pojadę, przejadę się przez miasto, zagrzeję go troszeczkę i przepałujemy gdzieś tam na pasie awaryjnym. Na początku zobaczymy, czy coś ubyło oliwy. Nie powinno, natomiast przed jakąkolwiek tam jazdą ostrzejszą zawsze wolę sobie to sprawdzić. To, co mnie bardzo mocno cieszy, to wasze interakcje związane z tym autem. Powiem szczerze, pytacie chyba o to auto częściej niż o BMW 92 335, które przecież miałem, którym jeździłem i na Instagramie robiło naprawdę spore zamieszanie. Natomiast waszych pytań o to auto nie było tak wiele jak o IS-a. To jest ciekawostka, a wydawało mi się, że to auto w ogóle nikogo nie będzie interesowało. No nie wiem, może tego nie zobaczycie, ale te 3/4, solidne 3/4 jest. Także tak jak widać, oliwy nie wziął w ogóle. Odkąd ostatnio nim jeździłem troszeczkę ostrzej zimą, gdy jeszcze był śnieg. W zasadzie nadal mamy zimę, no ale tego śniegu w ogóle praktycznie nie widać.
Nic nie wziął, także super. Idziemy, przejedziemy się, zobaczymy, jakie to robi osiągi, bo jestem sam ciekawy. Jest to wersja wyposażenia Prestige. Nie ma szyberdachu, także troszeczkę wagi odpada, natomiast jest pełne wyposażenie, wentylowane stołki, podświetlane progi, cuda, dosłownie pełne wyposażenie, poza szyberdachem i poza radarem, który jest tutaj, no ale go nie ma, zresztą w tamtych latach te radary, to nie wiem, czy to w ogóle jakoś tam funkcjonowało i czy by to dalej funkcjonowało. Jeszcze jeden minus w tym aucie, jaki zauważyłem, mechaniczny ten bagnet jest beznadziejny. Gdy wyjmujecie go, to zawsze ociera się o tą rurkę i ten poziom oleju się zamazuje, także trzeba kilka razy spojrzeć, sprawdzić to. Ale jeżeli to mają być minusy, to naprawdę życzyłbym, żeby każda marka miała takie problemy jak to, że bagnet się wygina, gdy go wkładacie, albo gdy niewyraźny jest poziom oleju. Naprawdę życzę tego każdej marce. Info jeszcze dla osób, dla których być może w najbliższych miesiącach kończy się ubezpieczenie OC. W opisie wrzuciłem Wam link do rankomatu. Tu oczywiście znajdziecie sobie najtańszą polisę ubezpieczenia OC. 2-3 minuty, podajecie dane, sprawdzacie. No i w te 2-3 minutki możecie zgarnąć 2-3 stówki, bo tyle realnie można tutaj oszczędzić na tym ubezpieczeniu. Zrobiłem taką polisę, kalkulację na szybko dla Lexusa IS-a, no i sprawdzimy, ile wychodzi. Nigdy nie lubiłem robić takich kalkulacji, bo wiem, że jest to spora kasa, nieraz wyrzucona w błoto, no ale trzeba. Takie prawo, także sprawdźmy. Lexus IS250, 609, 625, 641. Od tego odejmujecie cashback w wysokości 50 zł, no i macie 5 stówek z groszami. Jeżeli kończy Wam się ubezpieczenie, link jest w opisie, wbijcie. Będę Wam za to bardzo wdzięczny, nie ukrywam, że to wspomaga kanał, no i rozwijanie pewnych pasji motoryzacyjnych. Także link w opisie, będę bardzo wdzięczny. Wczoraj napisałem też post na Instagramie odnośnie właśnie IS-a. Jakby ktoś chciał, to tu macie nick, możecie wbijać i sobie poczytać. Napisałem tam właśnie o osiągach IS-a, bo niektórzy pytają, że po co kupić tak wolne auto, które jest wolniejsze od 335i oczywiście, ale jest też wolniejszy od 2.0 TFSI w A3, które było z DSG i tu nie ma żadnej wątpliwości. Macie rację, jest znacznie wolniejszy od tych dwóch aut, natomiast zawsze mi się to auto po prostu marzyło. I według mnie nie zawsze chodzi o to, żeby gnać za danymi technicznymi, za osiągami. Czasem trzeba po prostu spełniać swoje marzenia. I właśnie takim marzeniem był ten IS, zatem właśnie go nabyłem rok temu już można powiedzieć. No i służy bardzo, bardzo wiernie.
Rozgrzewamy go jeszcze tam troszeczkę. Wszystko, że tak powiem, dziś jest na korzyść tego auta. Temperatura, opona, zimówka z tyłu, no i poziom paliwa też, bo praktycznie, no nie rezerwa, no ale jest mało, także ta masa w baku jest dosyć niska. Właśnie zrobiłem pierwszy test przyspieszenia IS-a. Fakt, że było minimalnie, nie tak jak tutaj, ale było minimalnie z górki. Wyszły jakieś dziwne w ogóle wyniki. Zaraz odpalę chyba inną aplikację i sprawdzę na innej aplikacji, bo nie chce mi się dosłownie wierzyć, że w takim czasie to przyspiesza. Zaraz nagram wam zrzut ekranu, zobaczycie, jak to wygląda. Zrobimy kilka takich prób na drive'ie z włączoną kontrolą trakcji, potem z wyłączoną. Także tak wygląda ten pierwszy start. Lecimy dalej, zobaczymy, ile uda się zrobić. Zrobimy jeszcze jedną próbę, tym razem na sporcie. Tym razem na sporcie z nogą na hamulcu. No tym razem poszło troszeczkę gorzej. 6,9. Zapiszemy to sobie. IS tryb sport. OK. No to pierwsze dwa pomiary zrobione, pas awaryjny, także wszystko w 100% bezpiecznie. Teren zamknięty, tak jak widać, za płotem, nikt mi nie wyjedzie. Kurde, no nie wiem, dwa pomiary, nie wiem, co o tym powiedzieć. Mam wrażenie, że jest to błąd apki i to naprawdę duży błąd, bo dwa pomiary, jeden na drive'ie, bez hamulca, 6,6 sekundy, chyba delikatnie z górki. Drugi pomiar w trybie sport, start z hamulca i wyszło 6,9, było delikatnie, delikatnie pod górkę. No kurde, wyniki jak na 2,5 litrową benzynę według mnie przynajmniej dobre. Zmieniam apkę i jadę, spróbuję jeszcze raz, bo dosłownie nie wierzę. Mam wrażenie też, że ta nowa zimówka w połączeniu ze świeżym i nowym asfaltem robi tutaj dobrą robotę, bo jest przy starcie, nie ma żadnego uślizgu. On po prostu but w podłogę i idealnie się wgryza w asfalt i jedzie. Biorę kolejną apkę i idziemy sprawdzić. No dobra, to lecimy.
Wrzucam Wam jeszcze dwa pomiary. Pierwszy pomiar, ten, który widzicie, został zrobiony inną aplikacją. Jak widać, wyszło 7,5 sekundy. Natomiast tu wrzucam Wam drugi pomiar tą samą aplikacją, natomiast tu auto było po kilku już solidnych takich startach. Pod maską zrobiło się gorąco, także ten wynik też jest od razu słabszy. Natomiast trzeba przyjąć, że te 7,5 sekundy jest jak najbardziej do zrobienia.
Wiem, że pojawią się zaraz jeszcze komentarze, że mierzenie przyspieszenia taką łapką nie ma sensu. Natomiast powiem Wam, że gdy miałem A3 z ciekawości dzień przed jakimiś tam zawodami na 1/4 mili, sprawdziłem sobie na tej apce, jak to auto przyspiesza i jakie robi wyniki. No i powiem szczerze, że w miarę to się pokrywało, a trójka pierwszą setkę robiła chyba w 6,5 sekundy, jakoś tak. 1/4 mili wyszło tam kurde 14,7 najlepszy wynik, jakoś tak. Także całkiem, całkiem spoko. Tu nie zmierzyłem na 1/4 mili czasu, bo po prostu nie było takich możliwości. Może gdzieś pod osłoną nocy na obwodnicy uda się to zmierzyć, w Niemczech oczywiście, albo na pasie awaryjnym w Niemczech i wtedy podrzucę. Natomiast te apki w miarę pokazują czas, natomiast jest jeden warunek. Jeżeli mierzycie jakieś zwykłe takie auto, typu właśnie Lexus IS czy A3, gdzie setne sekund nie liczą się w przyspieszeniu do setki, to w miarę pokazuje to, natomiast gdy macie jakieś RS3 zdłubane na 500 koni, to wtedy te każde setne sekundy robią różnicę i wtedy bardzo dokładne takie urządzenie pomiarowe robi robotę. No dobra, to co mogę Wam powiedzieć na podsumowanie? Wyniki wyglądają następująco. Wrzucę tu Wam oczywiście screeny, jak to wygląda. Natomiast pierwszy pomiar 6,6 bodajże. No wynik trochę z czapy, było trochę z górki, nie ma co ukrywać. Drugi pomiar 6,9. Tu już mam wrażenie, że teren był w miarę równy. Natomiast mam też wrażenie, że apka troszeczkę zaszalała i podeszła do tego zbyt pozytywnie, optymistycznie raczej. No i kolejny pomiar inną apką, wyszło tam bodajże 7,5, delikatnie, delikatnie pod górkę, ruszając hamulca. Nie, to było bez hamulca, to było w ogóle na drive'ie z włączonymi systemami trakcji, ze wszystkim. Także zobaczę w domu, ile taki IS robi 0-100. Mogę się mylić, ale tam chyba katalogowo jest 8, 8,2, jakoś tak, no około 8 sekund chyba poniżej siódemki nie schodzi, także ten wynik każdy poniżej 8 sekund biorę w ciemno i jestem naprawdę zadowolony z tego auta. Natomiast, to jak mówiłem na początku, tu bardzo dużo działa na korzyść tego auta dziś, bo praktycznie pusty bak, wąska z tyłu opona, zimówka, która bardzo mocno klei, jest świeża, no i temperatura 2 stopnie na plusie, także wszystko było mu z górki, że tak powiem. Co jeszcze mogę Wam od razu powiedzieć, to bardzo fajnie to auto startuje, wgryza się momentalnie w asfalt. Kapeć z tyłu, przypomnijmy, jest bardzo wąski, bo to jest 225 mm, także no po prostu mało, jak na RWD. Natomiast tak jak widzicie, świeży asfalt, dobra zimówka, ruszacie nawet z hamulca, a on się ładnie wgryza i startuje. Kiedyś właśnie dokładnie gdzieś w tym momencie tutaj, na tym pasie startowałem sobie kilka razy 335 i E92 i tam na Pilot Sportach 265 mm szerokości była walka. Była walka i to praktycznie do trzeciego biegu. Także ta moc wolnossaka w porównaniu do biturbo ze startu jest zupełnie, zupełnie inna, zupełnie inaczej jest to dawkowane. No i ten wolnossak przenosi to zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. W opisie wrzucę Wam oczywiście link, gdzie możecie wrzucić swoje auto na naszą giełdę, na stronę. Jeżeli macie jakąś sportową serię, zmodyfikowane auto, pamiętajcie, że bardzo chętnie to auto opiszę, wrzucę na stronę. Natomiast pamiętajcie o dobrym opisie, o dobrych zdjęciach. To jest klucz do sprzedaży auta w tych czasach. Trzymajcie się, dobrego weekendu, cześć!